Witam w ten piątkowy wieczór, godzina osiemnasta, Olympiastadion w Berlinie, mecz Polska-Austria. Polacy po remisie z Holandią dzisiaj wypadałoby, aby zwyciężyli w spotkaniu przeciwko Austrii, bo później czeka nas arcytrudny mecz z Francuzami. Na plus, jeśli chodzi o polską kadrę w tym spotkaniu, jest to, że Austriacy nie pokonali nas od trzydziestu lat. A bilans spotkań bezpośrednich również przemawia na korzyść Polski. pięć zwycięstw biało-czerwonych, trzy zwycięstwa Austrii, dwa remisy. Laimer, największa gwiazda dzisiaj na boisku, broni to Skorupski. Frankowski i główka! Poprzeczka! Sebastian Szymański, Szymański, Szymański! jeden zero! szesnasta minuta spotkania, aż realizator się pogubił, pokazuje niebo, a więc pokazuje miejsce, gdzie teraz polscy kibice się znaleźli. Niesamowity początek, fantastyczne uderzenie Sebastiana Szymańskiego z rzutu wolnego. Lepszego początku nie mogliśmy sobie wyobrazić. Szymański zaspał przy tej sytuacji Niklas Hedl. Sebastian Szymański, zdobywca gola. Czy teraz znowu będzie bramka? Skóraś, Skóraś, blokują Austriacy, ale kapitalna gra znowu, kapitalny atak biało-czerwonych i znowu faul na Kamilu Grosickim. Szymański dynamicznie rozpoczął, ale krótkim podaniu, a teraz Świderski. Jeszcze szansa na dwa zero. Świderski, Szymański, ładnie do Grosickiego. Przyjął Kamil Grosicki i teraz szukał, ależ niesamowite! dwa zero! A więc mamy uderzenie Karola Świderskiego z przewrotki. To jest idealna końcówka spotkania. Polska dwa, Austria zero, dziewięćdziesiąta minuta meczu. To będzie jeszcze osiemdziesiąta dziewiąta, bo wtedy ta piłka zmierzała w światło bramki. Wtedy wpadła, ależ nieprawdopodobny gol. To jest na pewno top trzy, jeśli chodzi o bramki dotychczas. Kam Karol Świderski, proszę Państwa, Austriacy na kolanach, niektórzy nawet leżą na murawie. Ależ się to kapitalnie potoczyło. Niesamowity gol z niewielkiej odległości. Piłka donikąd, a sędzia kończy spotkanie. Polska niemal pewna wyjścia z grupy po pokonaniu Austrii. Wcześniej remis zero do zera z Holandią. Idealne spotkanie, tak można rzec. A ta mina wiele mówi, mina Traunera.